Witaj. Poczuj, jak promyk słońca dotyka Twojej duszy. Usłysz głos w ciszy, jak cisza mówi do Ciebie i do mnie. Zapraszam Cię, wędrowcze, na medytację. Witaj w tym kolejnym dniu. Zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się w sobie, dla siebie. Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i po prostu bądź. Nie musisz nic robić, nie musisz się starać, tylko być, trwać. Zamknij oczy i wsłuchaj się w ciszę. Oddychaj spokojnie. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z Twojego ciała. Z każdym oddechem coraz bliżej jesteś siebie. Bliżej spokoju i piękna. Skup się na ciszy, która rozlewa się wokół Ciebie jak poranna mgła, jak delikatna muzyka, której nie trzeba słyszeć, tylko poczuć. Zapytaj siebie, co mówi mi cisza? Czego tak naprawdę potrzebuję? Jaka część mnie pragnie dziś zostać przytulona? Cisza nie musi mówić słowami. Może być uczuciem, westchnieniem, ciepłem. Może przypomnieć ci, że jesteś ważny, ważna, wyjątkowy, wyjątkowa, potrzebny, potrzebna. Jesteś cudem. Dotknij to miejsce, które potrzebuje ukojenia. Po prostu przytul siebie, tak jak potrafisz. W tej cudownej obecności. Pozwól sobie trwać i pozwól sobie odpocząć. Pozwól sobie być w tym wszystkim, co prawdziwe, bo to Ty jesteś.
Pozwól sobie delikatnie otworzyć drzwi tego dnia. Drzwi, które są tylko dla ciebie. I wróć tutaj każdego dnia, kiedy tylko chcesz się wyciszyć, kiedy chcesz wyciszyć emocje. Bo cisza potrzebuje ciebie, a ty potrzebujesz ciszy. Warto pozostać w tej cudnej obecności ciszy, która nie ocenia, a która nas wspomaga czułością i pięknem. Bo to ty właśnie zasługujesz na spokój i piękno, na miłość. Cisza prowadzi ciebie do twego wnętrza. Weź teraz świadomy ostatni oddech i poczuj wdzięczność za tę chwilę, za siebie, za życie. A gdy będziesz gotowy, gotowa, porusz delikatnie palcami, otwórz oczy i zabierz ze sobą to światło ciszy. Niech ono pozostanie z tobą, jak delikatny zapach ogrodu, jak cień drzewa, które daje ukojenie, jak obecność, która nie musi nic mówić, bo ty jesteś cudem. Wystarczy, że jesteś. A teraz otwórz swoje oczy i spójrz w niebo. I zrób ten pierwszy krok z uważnością, z lekkością. Niech się darzy.